Mamusiu, mamusiu. Tak, córeczko moja kochana. Mogłabyś powiedzieć George'owi, żeby przyszedł do mnie na górę się ze mną pobawić? Ale tutaj ze mną nie ma George'a. A gdzie on jest? Nie wiem, zobacz u tatusia. Dobrze, zobaczę u tatusia. Tatusiu, mógłbyś powiedzieć George'owi, żeby przyszedł do mnie na górę się ze mną pobawić? Ale George'a tutaj nie ma, Peppo. A gdzie jest? Pewnie jest u mamusi. Nie, właśnie byłem u mamusi i też go nie ma. A patrzałaś w łazience? No w łazience właśnie byłam i umyłam rączki i tam też go nie było. To ja nie wiem, gdzie on jest. Idź do mamusi, poszukajcie go razem. Daj mi pooglądać wiadomości. Tatuś, ty zawsze te wiadomości oglądasz. Dobrze, idę. Mamusiu, George'a nigdzie nie ma w domku. Jak nie ma w domku? Może gdzieś się schował? Nie wiem, ale chodźmy, zobaczymy na zewnątrz. Może jest gdzieś na podwórku. O nie, szybciutko, chodź tato świnko, chodźcie. I patrzyliście wszędzie? Patrzyliście? Tak, mamusiu, wszędzie patrzyliśmy. Nie wiemy, gdzie jest George. O Boże, o Boże. Słyszeliście to? Mamuś! Coś tam na dachu chyba jest. Zobacz, o nie, George, schodź tam stamtąd. Albo nie, nie schodź, poczekaj, zaraz tato świnka do ciebie pójdzie. Mamusiu, ja chcę stąd zejść, tu jest za wysoko. A jak ty tam wszedłeś? Ja nie wiem, proszę, chodź po mnie. Już idę, już idę, George'u, kochanie. Tato świnko, szybko wchodź na dach i ratuj moje dziecko. Dobrze, zrobię co w mojej mocy. Oj, nie dam rady, mamo świnko. Mam za gruby brzuszek. To co my teraz zrobimy? Poczekajcie, mam dobry pomysł. Ostatnio oglądałam taki film, jak się zawoła słowo Superman, no to przylatuje taki pan i pomaga. Peppo, nie mamy czasu na takie żarty. Superman, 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 Superman. Co się stało? Czy w czym mogę pomóc? Kim pan jest? Ja jestem Superman, latający Superman. Dobrze, niech pan leci szybko na dach i niech zdejmie pan moje dziecko. Już lecę. Mamusiu, pomóż mi. Co tutaj robisz, mały królewiczu? A nic, po prostu chciałbym już zejść. No wiesz, jak tu wszedłeś? Ja już nie pamiętam. No dobrze, pomogę ci zejść, ale proponuję ci tutaj już więcej nie wchodzić. Dobrze.
Macie swoje maleństwo, ale proponuję następnym razem, mamo świnko, bardziej uważać, gdzie jest pani dziecko. Wiem, pan ma w 100% rację. To już się więcej nie powtórzy. Ale jakbyśmy mieli jakiś problem, to możemy pana zawołać? Oczywiście, służę każdemu. A ty, George'u? Nie wiem, jak tam wszedłeś na ten dach, ale prosiłabym ciebie, nie rób tego nigdy więcej, dobrze? George już tego nie będzie robił. Och, dziękuję ci, synku.